Palikot ze mną, ile kaw wypiliśmy u mnie? Razem pracowaliśmy w referendum, tak?
Tak.
Razem ich na jeden cel mieliśmy, wypierdolić Nowaczyka, tak? No to on teraz przeprasza za mnie? Jak ja byłem jego jak gdyby, no nie przyjacielem, ale, ale osobą, która go wspierała, ile my zrobiliśmy? Więcej niż on. Żeby nie ta ulotka i nie pewne rzeczy, to co by było?
Kasy więcej wrzuciliśmy też.
Było, było referendum? Ja mam żal, no bo, bo słuchajcie, ja przychodzę do urzędu, kto wyciągnął sprawę dwunastu dyrektorów, że chcieli powołać?
Ja już
Ja. Napisałem list otwarty do y, komisarza, nie on.
Tak.
Ja przychodzę na spotkanie z tym tym, a on i zmienicie zapis. I tu ten, no kurwa, no przepraszam, za mnie? A co ja takiego złego? Bo jakby napisał jeszcze, rozumiem, i zmienicie za Kaczyńskiego. Rozumiem, chce się pokazać przed Palikotem, tak?
Tak.
Ale zapis, jak my w Elblągu ze sobą nic nie robi.
Nie, nie wiemy tak.
I, i słuchajcie, i później tak, idziemy rejestrować, a żona Maszki zaczyna nam podpisy sprawdzać. Kurwa, i w Platformie S L D sprawdza, nie nam. Nie? I wyciągnęła faktycznie, znalazła błąd i z wielką satysfakcją do Bobera, proszę bardzo, nie? I Bober nas wywalił z rejestracji. To tak się robi? I, i nasi ludzie tak samo byli w komisji.
Wspólny front.
Nieoficjalny wspólny front to się nie robi. Jeżeli ktoś robi mi świństwo, takie właściwie no bez żadnego powodu. Oni mają inny elektorat, my mamy inny elektorat, nikt nikomu nie przeszkadza. Po co to robić? Bez sensu. Spotkałem ostatnio Kraśniańskiego, nie? Na ulicy. Chyba ze dwa dni temu. I ten, i ja mówię do niego, no bo on tam, witam pana prezydenta, ja mówię, no też I S P, witam. I, i ten, mówię, że no to dziwię się pan, mówię, z, z Kaziem Falkiewiczem tam się spotkałem, rozmawialiśmy, ale mówię, no takie niektóre takie, te pana wypowiedzi to, to, to niepotrzebne są, po co, po co, no może akurat będziemy współpracować w Radzie Miejskiej, po co to? No ja mówię, chyba no wróg jest jeden i czy tam dwóch, ale, ale, ale to chyba nie my ze sobą powinniśmy rywalizować. Ani ja panu nie zabieram, ani pan mnie. Mamy jeden cel, żeby dobry wynik osiągnąć, ale na tym, że pan mnie będzie atakował, pan nic nie zarobi. U nikogo. No panie, a to tak wie pan, trzeba nieraz pokazać pazur, nie? No, pazur będzie chciał w ten sposób traktować, no to wiesz, ja wyciągnę mu samoobronę. Wczoraj był u Palikota, dzisiaj jest bezpartyjnym fachowcem.
Tak można się bawić w nieskończoność, tylko to na tym on nie zyska, ale ja też nie zyskam. Po co mi to? Tylko,
Cały czas jest w zarządzie Fundacji Maszki, także.
no jest, no przecież. Ja dużo wiem, nawet, nawet wiem nawet skąd te wpisy o Elsinie były. Słuchaj, zatrud- wzięli na listę pracownika, którego ja zwolniłem, wiesz?
No.
I za nielojalność, bo wyprowadził dane z firmy, wiesz?
Mhm.
Kim był informatyk.
No widzisz.
Muzak Maciej się nazywa.
No widzisz.
Go, go zwolniłem, nie? Zwolniłem go. A oni go wzięli na listę. On jest Krasińskiego na liście w Wolnym Elblągu. Ja mówię, ja mówię, gratuluję pomysłu, wyprowadzi wam dane z firmy, będziecie się cieszyli. I to ten gnojek tam te wpisy robił o Elsinie.
A no widzisz.
Ja nie wiem, czy go nie podać do sądu, tylko tak ja nie mam czasu na to, żeby tam się z... Gratuluję pomysłu. Różne tam gnidy wszędzie, no ale wiesz, no takich rzeczy się nie robi, bo a w dodatku, jeżeli chce się tam zyskać trochę na popularności, to nie taką metodą. No, co on zyska? Że, że, że mnie zaatakuje śmiechu warty. Ja to, to że, że później pewne rzeczy są nieodwracalne i później no, w dupie mam, nie będę miał ochoty nawet z gościowi rękę podać. Ja mam swoją prywatną czarną listę, Bajczyk na przykład widnieje na roku. W pięćdziesiątym czwartym roku powiedziałem, stary, czy ty się wyprowadza z Elbląga? I on się pytał zdziwiony, dlaczego. Ja mówię, no bo wiesz, radnym to ty będziesz, ale jedną kadencję. I to się sprawdziło, nie? Ja mówię, jak świnią zostaniesz, to ludzie na ulicy cię nie będą chcieli poznawać, ręki ci nikt nie poda. Będziesz musiał przejść na drugą stronę ulicy i przechodzi. On i negocjator to czołowe. I, i, i po co, nie? Kraśniański też chce na tą listę prywatną moją trafić. Po co? No, ja, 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 ja rozmawiałem, że damy, damy im miejsca na listach, żeby nie wystawiali konkurencyjnej listy.
Tak.
Damy miejsca na listach dobre, żeby nie, nie ten, nie wystawiali, po co rozbijać?
Żeby połączyć się, tak?
No po co rozbijać?
W wyborach.
Żeby być silniejszym, a nie słabszym, nie? A on, że rozważy, to rozważy, a później, kurde, patrzę, oni tutaj już i kandydat, i wszystko jest gra muzyka. Ja mówię, panie Kazimierzu, to nie tak miało być. Pan mówił, że, że wy robicie do referendum, bo, bo chcecie zrobić. A potem zostawia rolę partiom politycznym, żeby to rozegrali. A ja mówię, a że u nas mamy otwarte i ja nie będę patrzył nawet na centralę, czy mnie opierdoli, czy nie, tylko ja będę robił swoje. Ma pan miejsca na listach i u nas godne miejsca, nie? No, zaskoczony byłem i ważko, no bo to, że na górze tam się napierdalają, to właściwie był taki okres, że nas łączono, że, że, że PiS współpracuje z Ruchem Palikota w Elblągu, co to będzie, co to będzie. Ja mówiłem, że cel mamy jednak, przecież to nie znaczyło, że się nie spotykaliśmy, się spotykaliśmy i pomyśleliśmy strategię, nie? Co to robić dalej. Dlatego takie jego zachowanie teraz po tym, no to mnie oburzyło, no bo, bo dlaczego? Ja, ja do tej pory ani jednego złego słowa na niego nie powiedziałem, ani na Ruch Palikota publicznie. Ani razu.
Ani razu. Wszyscy zrobili coś porządnego dla tego miasta, zrobiliśmy wspólnie referendum, chwała za to. Każdy robił z różnych powodów, ale cel był jeden, wypierdolić tych z Platformy i już. Zrobiliśmy to i to powinno być naszym sukcesem wspólnym i dobrym wspomnieniem. A nie kurwa, on, on teraz przeprasza za mnie, a za co? A, a co ja takiego zrobiłem w tym mieście złego, tak?
No wcześniej.
To świństwo, że pana Wilka to by nie widzieliśmy, no kurwa, to kogo widzieli? Co oni, bielmo na oczach mają? No wspólnie nas ganiali, a, a za ulotki to co, śledztwo nie prowadzili? Do tej pory jest jeszcze w działu. Jest? To jest. No jak?
Tak, no przeniesione jest. Wiesz.
To niech on się wykaże, co on takiego zrobił, że, że, że go ścigają. Żeby nie było dymu, no bo komitet referendalny miał prawo prowadzić swoją kampanię wyborczą w sposób,
No. W ramach referendum, tak.
który ustawa tam, że oni mogli firmować pewne rzeczy. W związku z tym, żeby nie angażować to PiSu, bo PiS by musiał konto zakładać referendalne i całą tą procedurę, a trzeba było spot zrobić, żeby zachęcić do tego, to my nakręciliśmy spot, my za niego zapłaciliśmy, a autorstwo no, sobie przypisał Kazimierz Falkiewicz.
Tak. A firmował Falkiewicz.
No to dla niego plus, bo my mu kampanię wyborczą zaczęliśmy robić.
Ale to było z nim uzgodnione, nie?
Tylko że ja nie wiedziałem, że on zamierza kandydować, no bo w życiu by, by napisał Jan Kowalski, tak? Na to, a nie, a nie Mariusz Lewandowski, no, ale nie Kazimierz Falkiewicz, nie?
Dokładnie, przecież mogliśmy kogokolwiek. To tak?
Dwa tysiaki wyłożyliśmy po to, żeby Falkiewiczowi zrobić reklamę, nie? A to wszystko my go zrobiliśmy, my go zapłaciliśmy. On sobie przypisał zasługi, no jedzie to. Ja mówię, ja, ja nie mam o to żalu, no bo robiliśmy to w jednym celu, nie? Żeby, żeby pierdolić Nowaczyka. No, trudno. <laughs> Koszty jakieś tego są, ale, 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 ale no teraz jest efekt tego, tak? Zamiast się napierdalać, to nie damy przeciwnika. Ja z Elą Gelert mam bardzo poprawne kontakty, natomiast yy, wszystko by było ok, żeby ona ich nie wpuściła na listę. Ale jak ich wpuściła, to, to znaczy, że to jest tylko takie pieprzenie. To, to znaczy albo ona jest tak słaba, albo oni tak mocni, że, że dalej mają to miejsce.
Że stary układ jest silniejszy od niej mimo wszystko.
No, od niej, no to, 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 to...
A tu wiesz, marszałek raczej ma wpływy większe chyba.
To ja tego nie, nie będę w życiu tam firmował. Nie po to ja się w to pakowałem, żeby, żeby, żeby mieć Kosecką jako radną, która żądała ode mnie przeprosin za to mieszkanie. Ona jest na pierwszym miejscu.
Powinna przeprosić ona teraz za swoje zachowanie.
Ona jest na pierwszym. To ona mnie teraz w dupę powinna pocałować za to, że, że mnie chciała obrazić.
Jak się zachowała.
Trzeba swoje to zrobić, natomiast yy, mówię, jak najmniej strat, żeby było na tym. I to mówię uczciwie, więcej nie będę kandydował jako kandydat na prezydenta. A w tej chwili jest taka ogromna szansa, żeby to wziąć, a wtedy ja idę nie na rok, tylko na pięć lat. Wyobraźcie sobie kogoś, kto jest nieprzygotowany merytorycznie, że wchodzi do tego urzędu. Przecież to będzie masakra. No.
Tak?
Trzeba znać ten urząd. I to I to, jeżeli ktoś wejdzie zamiast Nowaczyka Gelertowa, to piździec, możemy tylko plunąć sobie, że, że to robiliśmy. Och, to za przeproszeniem robiliśmy. Jak ktoś wyleci ze stanowiska? Wyjdzie ktoś ze stanowiska? Nikt. Nikt albo pojedyncza osoba jakaś. Wszyscy zostaną ci sami. Bo nic się nie odbywało, tam nie wierzcie, że był jakiś konflikt między Gelertową a Nowaczykiem. Teraz na koniec był, bo, bo oni to wzięli, spolaryzowali, że to nie jest wina Platforma, tylko jest Grzegorz Nowaczyk. I to takie jaja były. I, i, i Ela Gelert była przez rok wiceprzewodniczącą tej rady. Te machery z tymi szpitalami, przecież to on, tam są jej podpisy wszystkie z tymi oddziałami, które były wyprowadzane. Kto na tym został osłabiony? Szpital miejski. Ona wyprowadziła, ona najwięcej zyskała. Kto oprócz niej zyskał? Nikt więcej. Nikt więcej. Gdzie neurologia jest? No gdzie neurologia? A gdzie ta pediatria, która miała przyjść? A czyj podpis jest tam? Ona była wiceprzewodniczącą Rady i ona była zaufanym, yy, największym doradcą Nowaczyka. Nikt więcej. Także takie opowiadanie. W dwa tysiące dziesiątym roku Grzesio, jeżdżąc na rowerze, wygrał wybory, tak? A Gelertowa została radną, została wiceprzewodniczącą. Wcisław został przewodniczącym, obok niej siedział nie młody Nieczuja, tylko Gelertowa w dwa tysiące jedenastym. Przez rok była wiceprzewodniczącą Rady, ona te lody rozdawała. Także, także opowiadanie bajek, że ona w tym nie brała udziału albo że nie odpowiada za tę nominację, odpowiada. Odpowiada, bo ona w tym uczestniczyła i grała jedną z najważniejszych ról. I, i nic bez niej się nie odbyło. Nic jej, bez niej się nie odbyło. Ona nie, nie, nie była tak bezczelna jak Lewandowski, ale swoje ugrała, bo to, co chciała ze szpitalami, te dwa osłabiła, a swój wzmocniła. No i tyle.
Wieś gmina jeszcze niesie, że zmieniła statut szpitala bez, poza drogą prawną.
Zmieniła, żeby, nie, żeby móc pełnić obowiązki posłanki i żeby to nie, i jednocześnie dyrektora.
Ona to zrobiła sama z marszałkiem, bez uchwały podobno sejmiku.
Sportowska. No. Zresztą na razie nie ma powodu, żeby to wyciągać, nie? Ale, ale mówię, jeżeli ktoś myśli, że, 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 że ona zmieni urząd, to się myli, no bo ona to akceptowała. Te nominacje są z, z tego środowiska. No przecież oni, ja nie jestem dzieciakiem, wiem, gdzie oni się spotykali, gdzie razem wódkę pili, jakie strategiczne podejmowali. No i kto w tym brał udział? Albo w Małej Holandii na przykład. Koło wypierdolą, a koło, koło tego. Przecież głośno to było, jak oni się spotykali, jak to rozdawali te karty. Także, że mówię, nie wierzę w to.